Cześć Wam, witaj, witajcie w kolejnym dniu. Eee, tak jak mówiłem, dzisiaj będę sobie robił tą y, szafkę, rozbierał to dalej. Tutaj wkleiłem tą konstrukcję, docisnąłem. Powiem Wam szczerze, że yy, nie ma jeszcze tutaj tej bocznej, tych bocznych tutaj po bokach, które idą, ale to już się trzyma naprawdę, naprawdę fajnie. Dobra, biorę się za rozbieranie, demontaż tego wszystkiego dalej. Zobaczymy, jak to będzie na koniec dnia, co się uda zrobić, co się nie uda i ile zrobię, to zrobię. Dobra, to widzimy się za chwilę. Na razie, hej. Dobra, to już tą szafkę mam rozebraną. Pieca nie będę wyciągał, bo no bo nie chcę mi się tam po prostu włazić od spodu, odkręcać te, później tutaj te śruby. Chociaż nie ma nic skomplikowanego tam, bo wyciągałem nie jeden raz już piec z przyczepy. Ale szczerze powiem, że mi się nie chce. On mi za bardzo w niczym nie będzie przeszkadzał tutaj. Yy, teraz muszę zdemontować tą ściankę. Kurde, i szczerze powiem, że nie wiem, co ją trzyma, ale będę chyba najpierw musiał zdemontować stelaż cały od łóżka i dostać się chyba od tej strony tam. Słabo widać, ale tutaj jest, ona jest tutaj przykręcona. Ciemno. Eee, bo tutaj nigdzie nie widzę żadnych śrub mocujących. Tutaj już jest, z tej strony to jest odkręcone. Trzyma tutaj, tu jest yy, ta zasłona taka harmonikowa. I trzyma tutaj, z drugiej strony jest też płyta. Tą płytę spróbuję odkręcić i zobaczę, czy to się coś ruszy, czy nie ruszy, ale nie wiem, czy tam po prostu od spodu pomiędzy stelażem od łóżka, płytą od łóżka, a tą płytą tam pod spodem nie jest przykręcona jeszcze ta do ściany i podejrzewam, że tak może być. Więc najpierw sobie muszę zdemontować to łóżko i zobaczymy, co to będzie dalej.
Dobra. Tutaj sobie tak, tak jak myślałem właśnie. Odkręciłem sobie tą, ten kawałek stelażu od łóżka i tam ona jeszcze była przykręcona. Ta półka, ta półka się składa z dwóch tych części. Odsunąłem ją trochę, ale tutaj ona dość mocno podtrzymuje sufit, więc nawet tego nie będę targał. Zostawię to jak jest na chwilę obecną. Wezmę sobie w tym momencie zrzucę sufit, dokąd będę mógł, przynajmniej dotąd. To wszystko usunę. No tam to mogę, wiadomo, więcej. Do okna, żeby sobie okno jeszcze obrobić. Yy, wstawię sobie tutaj stelaż, jeden, drugi przy tym. No i będę się bawił dalej, no. Jak sobie wstawię stelaż, no to dzisiaj, nie wiem, zakończę chyba to, bo musi to mi trochę przyłapać. To dzisiaj rano kleiłem. To będzie trzymać, ale kurde, nie chcę tego szarpać dalej tutaj szarpać, bo jak zacznę szarpać, to, to popuści i będzie lipa. Tutaj to, to akurat mogę wyrwać wszystko i, i nic się z tym nie stanie, bo o, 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 o kurde. No i taka sytuacja, nie? No co za kable tu idą? Kurde. Co za kabelki? Aha, podejrzewam, że to są kabelki, które można by było sobie podpiąć pod yy, wentylator. Wypuszczone były. A może to był wentylator? Ha. No nic, no nie będę, nie będę się za, zadręczał myślami, czy był, czy nie był. U mnie nie będzie. Dobra, wycinam to dalej i, i zrywam, żeby to jakoś przemyję sobie jeszcze sufit, żeby był w miarę już normalny kolor. No i będę dziobał dalej to. Dobra. Dobra, sufit mam w miarę oczyszczony. Tutaj poschodziło aż to niebieskie takie. Biała, biała blacha się zrobiła. Yy, teraz co? Te tutaj wsporniki sobie powklejałem przy oknie do montażu. Yy, teraz będę chciał zrobić coś takiego, że przewiercić sobie tutaj otwór po skosie z jednej, z drugiej strony na dwa wkręty i dwoma wkrętami połapać, żeby to było sztywne. Nic, jak kit z tym, jak robię źle i to ma być po prostu luźno, no to trudno, no to coś będę ponosił później jakieś konsekwencje, ale wydaje mi się, kurde, że to powinno być sztywne.
Wtedy cała buda jest skręcona i, i nie lata jedno z drugim, nic się nie rozkręca i nic nie fruwa, no. Meble nie odpadają i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że to powinno być na sztywno. No ale nic, skręcę, skręcę tak jak mówię. Eee, no i co? No i jeździć, obserwować, tak? Aha, tutaj to okno mi się udało wywalić. Yy, bez wychodzenia na górę. Po prostu delikatnie podważałem nożykiem, nożykiem, nożykiem dookoła. Objechałem i, i się udało. Tutaj też jest taki początek, ale po prostu nie chcę tego szarpać. Yy, tutaj szarpać, naciągać tego, yy, póki to jeszcze nie doschło, bo to kiedy to dzisiaj było klejone? Dzisiaj to kleiłem rano. Więc nie chcę, żeby tego nad, nadszarpywać i kombinować, bo może odpaść, no. Dobra. Biorę się za wkrętarkę, wkręcam wkręty. Zobaczymy, jak to będzie wtedy. Powierciłem to, poskręcałem i powiem wam, że w tym momencie jest to naprawdę stabilne. Jest... No tutaj wiadomo, to się jeszcze rusza, ale... Bo nie ma co podtrzymywać, ale jest naprawdę, kurde, solidne. Tutaj te dwa tak samo skręciłem. Z jednej, z drugiej, z trzeciej, z czwartej strony. Jest naprawdę petarda. Także fajnie. Dobra, wstawiam sobie następną, yy, następny wspornik do konstrukcji. A będę chciał jeszcze później, ale kurczę, nie wiem, to już chyba jakieś wąskie tutaj na szafki, żeby było do czego to kręcić. Tak jak tutaj była szafka, w tym miejscu gdzieś, no to będę chciał sobie pociągnąć w tą stronę do końca tam. Yy, tak samo tutaj, żeby było na, żeby miały na czym wisieć. Wcześniej to było robione na, tutaj wstawki były robione na takich blaszkach. Takie jak tutaj. No to też nie jest głupie, bo wiadomo, że to dociągnie, ten wkręt dociągnie przez blachę, ale wtedy wisi to na, yy, można powiedzieć, na sklejce, która, która sobie jest przymocowana do sufitu. Okej, dobra. Wstawiam tą wstawkę i zobaczę, co dalej.